Cześć wszystkim, z tej strony Agnieszka. Witam Was ponownie na swoim kanale po dłuższej nieobecności. Kolejny raz nie udało mi się na początku roku wytrwać w systematyczności, no ale to spowodowane siłą wyższą, studiami, sesją, chorobą i tak dalej, i tak dalej. Także ponieważ nie miałam czasu poprzednim, w poprzednim filmie Wam opowiedzieć o podsumowaniu stu hafciarskich dni, dzisiaj zaczniemy od tego punktu. I moje sto hafciarskich dni, które sobie urządziłam pod koniec ubiegłego roku, prezentuje się tak. Miałam wtedy założone te prace i cele, które chciałam na nich osiągnąć. I na czerwono mamy wpisane, co udało mi się zrobić. I tak, na fraktalu chciałam postawić osiemnaście tysięcy dwieście czterdzieści jeden krzyżyków, udało się tylko siedemnaście tysięcy trzysta. Zabrakło więc niewiele mm, krzyżyków, żeby skończyć cały dziewięć trzy dziewięć w hafcie na tle. Ale to widzieliście na filmie. Lackadaisy Clockwise nie udało mi się niestety dotrzeć do tej pracy. Mam nadzieję, że w tym roku pod koniec pewnie będę mogła do niej usiąść chociaż na chwilę. Na Halloween Time chciałam zrobić sześćset siedemdziesiąt trzy krzyżyki i ten cel udało mi się osiągnąć, dlatego jest zamalowany na żółto. Udało mi się zrobić osiemset dwadzieścia krzyżyków, mm, także hura. E, na kruku miałam zrobić cztery tysiące siedemset czterdzieści krzyżyków, udało mi się zrobić cztery tysiące osiemset siedemdziesiąt jeden, więc to drugi cel, na którym, e, który udało mi się osiągnąć. Na Super Mario nie miałam żadnego celu krzyżykowego, w żadnej liczby podanej, po prostu chciałam usiąść do tej pracy i udało mi się zrobić tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt cztery krzyżyki wtedy. Na Sleeping Beauty też nie miałam żadnego celu, ale udało mi się zrobić tysiąc dwieście trzydzieści siedem krzyżyków. Mm, także no, troszeczkę popchnęłam do przodu tę pracę, e, i cel został osiągnięty. Do Wisdom nie udało mi się wtedy usiąść. E, na Angel of Love, na mojej anielicy, z planowanych trzech tysięcy zrobiłam tylko dwieście siedem, no ale niestety, tak jak już wielokrotnie wspominałam, e, ta przezroczysta nitka i koraliki, no po prostu w sezonie jesienno-zimowym, e, i wczesną wiosną są absolutnie nie do haftowania po prostu. Ja tej nitki nie widzę, wszystko mi się plącze i to jest wtedy pomyłka. Muszę czekać do lata.
No i na Afrodycie planowałam zrobić pięć tysięcy krzyżyków. Udało mi się zrobić pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć. E, suma to trzydzieści jeden tysięcy dwieście dwadzieścia osiem krzyżyków. E, I jest to dwadzieścia pięć procent tego, co udało mi się w zeszłym roku zrobić. Czy to dobry wynik, czy nie, żeby w jedną trzecią roku zrobić, no pra-, troszeczkę mniej niż jedną trzecią, tak? Zrobić jedną czwartą. Słabo. No ale co zrobić w... Od października zaczęłam studia, więc, y, no tego czasu miałam mniej. I teraz przejdźmy już do tego, co udało mi się robić, e, od nowego roku. Na mojej szybkiej paradzie whipów, e, ze stycznia widzieliście tego wilka. Ja tego wilka zaczęłam w grudniu. Mm. Podmieniłam kanwę z osiemnastki z zestawu na Aida Vintage osiemnaście C T szarą. E, ten kawałek trzydzieści pięć na czterdzieści dwa to jest dokładnie to, co tutaj widzicie, e, z góry. No i co? Śpieszę donieść, że, e, no chciałam z-, zacząć, skończyć tę pracę do, w miarę szybko, e, i dlatego, mm, i dlatego ją skończyłam. Usiadłam, sprężyłam się i skończyłam. Jeszcze może w-, cofnijmy się na chwilkę do moich planów na ten rok. Ja wiem, że już jest kwiecień, jedna czwarta roku za nami, ale posłuchajcie jeszcze może chwilkę o moich planach. E, w zeszłym roku bawiłam się w jednej z grup hafciarskich. E, należałam do grupy, która nie zaczynała żadnych nowych haftów. W tym roku oni sobie zmienili nazwę. E, są różne opcje zabawy. Osoby, które mają jeden haft albo po prostu nie potrafią wytrzymać i chcą zaczynać, e, cokolwiek, też mogą brać udział. Tam są po prostu, em, inne opcje w tym momencie. Tak? To, że ktoś zacznie sobie w tym roku dodatkowe dwie prace, tak? Chociaż nie powinien żadnego, e, żadnej zaczynać, nie wyrzuca, nie wyklucza ich z zabawy. Bo za rok mogą stwierdzić, że już nic nie zaczynają i znowu są w grupie i żeby nie wchodzić, nie wychodzić, żeby się ten sztuczny ruch nie robił, postanowiono, że teraz będą ścieżki. Ja sobie wybrałam ścieżkę Focus X. To X traktujcie jako rzymską dziesiątkę. I wybrałam sobie po prostu dziesięć prac, nad którymi pracuję, nad którymi siedzę. E, I w momencie, kiedy coś skończę z tych dziesięciu, to mogę Włożyć w jej miejsce, w ten slot, mogę włożyć inny haft, ale mogę też zacząć nowy haft i dlatego chciałam skończyć wilka. No tak jak widzicie, w tym roku w ramach tego wyzwania wybrałam sobie fraktala, ośmiornicę, kruka, Viva la Revolution, moje sowy, anielicę, Mario Jabłuszka, Afrodytę i wilka. I dlatego właśnie wilka chciałam skończyć, żeby sobie zwolnić ten slot i móc pozaczynać kilka drobiazgów. Przejdźmy więc już wreszcie do tego mojego finiszu. Tak powinien się prezentować wilk. Ja w, w swoim hafcie wprowadziłam jedną zmianę. Nie wyszyłam węzełków. Nie wyszyłam tych wszystkich śnieżków, które tutaj są. Myślałam przez chwilę, czy nie zrobić w ich miejsce koralików. Bo nie wiem czemu, ale supełki w ogóle strasznie wyglądały. Nie wiem, czy to jest kwestia tej muliny z zestawu, czy o, nie wiem, przestałam <laughs> potrafić robić supełki, bo kiedyś bardzo dużo ich robiłam. No w każdym razie to wyglądało źle. Próbowałam koralikami, to one wyglądały jak grat. Nie, nie, mia- nie miały w sobie nic z delikatności. I stwierdziłam, że po prostu u mojego wilka nie pada śnieg. Także tak w tej chwili wygląda moja robótka. Wybaczcie, że wszystko jest pogniecione, ale ja to musiałam przewieźć i się pogniotło w transporcie. A także tak wygląda mój wilk. Skończony, z backstitchem, ale bez francuskich węzełków. I czy coś tej pracy brakuje? Nie. Moim zdaniem te supełki tutaj absolutnie nie są potrzebne. Śnieg leży na gałęziach, ale nie musi padać. Tak? U mojego wilka przestał padać śnieg. Także tak wygląda pierwszy finisz tego roku. Jestem z siebie bardzo dumna, bo wreszcie, <laughs> no nie, powiedzmy, że nie zmniejszam liczby swoich haftów, bo zaczynam drobiazgi w miejsce tego skończonego. No ale i do zabawy dimkowej na ten rok już jeden hafcik mam. E, I w momencie, kiedy skończyłam wilka, mogłam zacząć haftować swoje drobiazgi. Ja to zabiorę. I to, co tutaj teraz widzicie, aha, o, to, co tutaj teraz widzicie, mam nadzieję, że wcześniej była ostrość, bo niestety tak mam uchwyt na telefonie, że nie widzę, co widzicie. Mm, tego króliczka już możecie kojarzyć. Ja go skończyłam w dwa tysiące dwudziestym roku. I jest to pierwszy króliczek z tria króliczków od Lindy Stitches. Zostawię Wam link do sklepiku na Etsy, do P D F a.
w opisie. Także tego króliczka zrobiłam w dwa tysiące dwudziestym roku. Wypadałoby kiedyś skończyć pozostałe dwa. W związku z tym po skończeniu wilka przeszłam do haftowania drugiego króliczka. I tak wygląda mój drugi króliczek. Nie pamiętam, jakiej tutaj muliny cieniowanej użyłam, ale zobaczcie, że ona jest taka pomarańczowa, przechodzi trochę w zieleń. E, fajna taka, świeżutka. E, także ta, ten hafcik zrobiłam w dwa tysiące dwudziestym i ten był do zrobienia w tym roku. Znaczy, zaplanowałam, że zrobię w tym roku, nie do zrobienia. Em, ja sama dobierałam, zdaje się, ten odcień. Nie pamiętam, czy na mm, okładce tam ten króliczek też miał te zielone e, krzyżyki mm, na dole, czy te linie też były zielone. E, dobierałam akurat kolorek taki, żeby był świeży, wiosenny i tak dalej, i tak dalej. Jeśli się zastanawiacie, jakiego kolorku użyłam, to już Wam mówię, że to jest najzwyklejsza cieniowana mulina D M C o numerze dziewięćdziesiąt dwa. E, ona jest tutaj dosyć ciemna, ona ma takie ciemne pasma. E, ja po prostu w czasie mm, wybierania pasemka odcinałam te najciemniejsze kawałki, żeby mi pasowało wszystko do siebie. Także to był króliczek, którego skończyłam jako drugiego. Potem zrobiłam to, co jest na niebieskiej kanwie, ale pokażę Wam potem, żeby zachować ciągłość, bo po skończeniu tego, co jest na niebieskiej tkaninie, zrobiłam trzeciego króliczka do kompletu. Także teraz mam już całe trio króliczków zrobione. Wreszcie zaczęłam w dwa tysiące dwudziestym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim skończyłam. E, dużo czasu mi to zajęło, ale myślę, że było warto. E, te króliczki, przepraszam, ten króliczek będzie, jest zgłoszony do konkursu na samplerowni. Pokazywałam, e, jak przyrasta w jedną z niedziel. E, ten, te króliczki zrobiłam, żeby mieć po prostu zrobione trio. E, I jeżeli chodzi o mulinę cieniowaną, której użyłam, ojoj, przepraszam, to jest to taki piękny fioletowy kolorek Peonia od Mouse Sale. To jest zwykła bawełna. Pięknie wygląda. Zobaczcie, jak pięknie wychodzą te cieniowania tutaj. Elegancko, po prostu tak mi się podoba ten odcień. Mm. Nie mogę się doczekać, aż skończę te hafciki, zrobię z nich podusie, żeby móc się cieszyć taką wiosenną dekoracją. Yy, jeśli chodzi o tkaninę, to ja nie mam napisane, co to jest. To jest najprawdopodobniej len naturalny, niebielony. Mm, Nie wiem jaki. Nie wiem skąd. Chyba z Zweigartu, bo miał mm, pomarańczową nitkę w brzegu i to jest na pewno trzydzieści dwa C T. Tyle wiem. A gdzie to można kupić, kiedy ja to kupiłam, gdzie, nie mam pojęcia. Ta wiedza przepadła w mrokach dziejów. Także to jest moje trio króliczków. I po skończeniu króliczków, pozwólcie, że ja sobie je złożę tutaj. Mhm. Pokażę Wam, co zrobiłam potem. Znaczy pomiędzy króliczkami. To też kolejna wiosenna praca, bo w końcu mamy sezon. Też chyba pokazywałam ją w samplerowni. Chyba, muszę sprawdzić. Też na konkurs do Oli. Taki fajny słoiczek z króliczkami w, mojej, w ramach mojej inwencji. Przyszyłam oczka i noski z koralików i przyszyłam też kwiatki guziczki. Na hafcie te, na wzorze tych kwiatki miały być haftowane po prostu muliną. Ja stwierdziłam, a mam takie mini guziczki, kwiatuszki. Użyję ich. I te pastelowe kolory idealnie podpasowały mi pod kolory króliczków. Co jeszcze ja tutaj zmieniłam? Haft był projektowany na białą kanwę. I tutaj, gdzie na przecięciach szarego mm, powinien być biały, nie było nic, żadnego koloru. A to, co ja mam tutaj na różowo, było na wzorze oznaczone jako do wyhaftowania białego, na biało. Stwierdziłam, że nie, to będzie dziko wyglądać um, i użyłam takiego różowego, jak w tych dwóch króliczkach jest użyte. Nitka do napisu też miała być chyba w innym kolorze. Ja użyłam metalizowanej fioletowej nitki ze swoich zapasów. To jest jakaś chińska nitka tania, no name taki. Bardzo fajnie się nią pracowało. Tutaj macie z bliska jeszcze widok na moje królisie. Środki uszków są zrobione jasno-różowym krajnikiem. Tego zupełnie nie widać, no ale jest. Bawiłam się, miałam ścinek i tak zrobiłam. I dzisiaj myślę, że zrobię wreszcie, zabiorę się za wykańczanie tego hafciku, no bo najwyższa pora. Mam niecały tydzień, żeby pokazać wykończony haft. Także trzymajcie kciuki, żeby mi się dzisiaj to udało zrobić. I to już koniec finiszy. Teraz przejdziemy do haftów, które, nad którymi pracowałam, ale jeszcze ich nie skończyłam. Dajcie mi chwilkę przerwy. Jeszcze chciałam Wam pokazać, ile zostało mi muliny z zestawu wilków. Zwykle jest tak, że tej muliny zostaje bardzo niewiele. Patrzcie, ile zostało mi na jednej.
Zostało mi dosyć dużo, ale białej nie używałam na supełki, to tam by zeszło więcej, gdybym tak zrobiła. A i tak mimo wszystko tych kolorów jest sporo. Tyle mi zostało na drugim. Tego, no jeszcze myślę, że można by, no nie wiem, na jakiejś dwudziestce zrobić jeden komplet wilków. I tutaj ekstra taki brązowo-szary kolorek został. Także sporo nitek mi zostało. Bardzo się cieszę, może kiedyś je do czegoś wykorzystam. A teraz przejdźmy już do prac w toku. I pierwsza rzecz, którą miałam okazję dotknąć w tym roku dwa razy całe. I nie powiem Wam, ile krzyżyków na tym zrobiłam, bo e, na tej pracy tego nie liczę. To Viva la Revolution. Gdzie mój ołówek? I pracowałam nad jednym z kolorów, który cieniuje te napisy. To jest jakiś taki bordo, coś w ten deseń. I tu wszystkie napisy aż do tego punktu, wszystkie te czerwone kreseczki, aż do tego punktu mam wycieniowane. Został mi ten fragment, żeby ten jeden kolor skończyć i móc go odłożyć. To jeszcze dużo pracy zostało przede mną na tym hafcie, bo tak jak widzicie, tutaj mamy rączki robotów, trochę cienia i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy jakieś punkty zawieszone, a powinno wyglądać z tej strony dokładnie tak jak z tej. Tu jest zrobione, tu jest zrobione, ale tu, tu jeszcze brakuje, tu brakuje. No i wiadomo, tutaj też brakuje. Także e, pomalutku, pomalutku, po jednej, dwóch nitkach w miesiącu sobie na razie pracuję nad tym haftem. E, nie mam ciśnienia, żeby go skończyć jakoś e, pilnie, no ale chciałabym popchnąć go wreszcie do przodu i przybliżyć do tego finiszu. No bo ile można. Następna praca to, jak widzicie, mój kruk. I nad krukiem pracowałam ze względu na jedno z wyzwań właśnie na tej grupie Focus X. Trzeba było wziąć wszystkie swoje prace, te bez tła, a mam w tym roku na tej liście trzy, także <laughs> przynajmniej liczba była sensowna do opanowania. Te trzy hafty trzeba było ułożyć w kolejności od najmniejszej liczby krzyżyków wyhaftowanych do największej i po kolei przechodzić od jednej pracy do drugiej po skończeniu tysiąca krzyżyków. Także tutaj udało mi się z tej strony postawić tysiąc czternaście, zdaje się, krzyżyków. E, zawsze jest to coś. Bardzo przyjemnie mi się haftowało e, na kanwie osiemnastce. To chyba jednak jedna z moich ulubionych kanw. E, co prawda wolę też te drobne, żeby haft był sensownych rozmiarów, tak? Um, Ale to bardzo przyjemne, bardzo przyjemnie wspominam pracę nad tym hafcikiem i nie mogę się doczekać, żeby usiąść do niego następny raz i kolejne niteczki czarnego wpleść. Kolejna praca w ramach tego wyzwania w kolejności yy, postawionych krzyżyków to moja ośmiornica. Strasznie jest skoszona, tak jak teraz na nią patrzę, jak widzę, jak ten róg ucieka w dół. Strasznie, po prostu strasznie. Chyba już więcej żadnej pracy w półkrzyżykach nie będę robiła, bo to się po prostu mija z celem. I tutaj łatwo chyba zobaczyć, co się zmieniło od poprzedniego razu. Tutaj w tym obszarze popracowałam nad jaśniejszymi kolorami i tu będzie głowa naszej ośmiornicy, krakena, jak zwał, tak zwał tego stwora. E, także troszeczkę do przodu, dwa tysiące jeden półkrzyżyków do przodu. I cieszę się, bo też nie mogę się doczekać, żeby następny raz usiąść do tej pracy. Kolejna rzecz to mój fraktal. Oczywiście, prawda? Nie mogło zabraknąć fraktala. A kiedy go ostatnio widzieliście? Na początku tego roku. Tutaj brakowało mi w różku odrobinę tego dziewięć trzy dziewięć w ramach tła. Przepraszam, że on jest taki wymiętolony, właśnie go ściągnęłam z tamborka rano, a nie mam jak tutaj przeprasować. Także musicie przecierpieć razem ze mną jego wygląd. No ale powiedzcie, że wygląda super. Te pypcie tutaj, do tego i te tutaj dwa, ten jeszcze tu brakuje dwóch krzyżyków. Te pypcie tutaj, ten, to już jest wszystko na gotowo zrobione, tam już żadnego krzyżyka nie brakuje. Tu brakuje mi pojedynczego krzyżyka w tle. <laughs> Muszę się tam cofnąć i to zrobić. A tak poza tym to trochę tutaj się zazieleniło i tutaj też sporo się już udało mi wypełnić. Także pomalutku, pomalutku idzie to do przodu, ale strasznie są tu rozstrzelane krzyżyki. Mam kolory, gdzie mam dwanaście krzyżyków na przykład do zrobienia. Jeden tu, jeden tu, dwa tu, jeden tu, jeden tu, jeden tu, jeden tu. I po prostu można oszaleć. Albo e, trzeba by co chwilę przesuwać tamborek, no albo po prostu zrobić ten jeden krzyżyk, wziąć nitkę, zrobić krzyżyk, odłożyć nitkę, wziąć nitkę, zrobić krzyżyk, odłożyć nitkę. Takich pojedynczych xów to jest tutaj w tym wzorze naprawdę sporo. E, no ale co? Bardzo mi się podoba. Jak już do niego usiądę i złapię taki rytm, no to bardzo fajnie mi się haftuje.
Ale mam też takie dni, że nie mogę się przemóc, usiąść i zrobić nawet jednego krzyżyka. Także mm, z jednej strony trochę mi się ten haft przejadł, a z drugiej nie mogę się dokończyć, żeby był już gotowy i żeby te pypcie można było podziwiać w całej ich okazałości. Także mam nadzieję, że niedługo mi się uda. E, I co? E, pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda pod kątem liczb w ramach e, haftowania w tym roku. E, tutaj nie ma szału. Przez, widać, widać, że w tym semestrze, w tym roku w ogóle nie będzie szału, jeśli chodzi o liczbę krzyżyków. Patrzcie na podkreślone cyferki. To są moje osiągi miesięczne. Bardzo tęsknię do roku dwa tysiące dwudziestego, gdzie minimum w miesiącu to było osiemnaście tysięcy. Także yy, tak. No niestety, coś za coś. Nauka wymaga poświęceń. W tym momencie powinnam też iść i czytać książki do magisterki, albo po prostu iść i coś do pracy się uczyć, jak robić różne rzeczy. Także no nie spodziewajcie się tego, że zrobię dużo w tym roku. Dotykam dużo, wielu różnych rzeczy, ale jeśli chodzi o ilość krzyżyków, no to nie jest powalające, niestety. Co zrobić? Taki live. Um, postaram się wrócić do Was z podsumowaniem trochę szybciej. Mam kilka rzeczy, które chciałabym nagrać, ale nie wiem, czy znajdę na to czas, czy znajdę czas na edycję. To jest najgorsze niestety w tym moim życiu, że w tym momencie, nawet jeśli coś nagram, to nie mam kiedy tego dla Was skleić. Także bardzo Was przepraszam, że bardziej mnie tutaj nie ma niż jestem, no ale mm, niestety musimy do, przynajmniej do czerwca poczekać. Nawet nie mam czasu oglądać Waszych filmów za bardzo. Jak już oglądam, to na raty po trzy cztery razy jeden filmik piętnastominutowy muszę na przykład oglądać, bo nie jestem w stanie usiąść na jeden raz na piętnaście minut i tego obejrzeć. Także życzę wszystkim wesołych, zdrowych świąt i żebyśmy się zobaczyli wszyscy szybciej niż za trzy miesiące. Pa!